Zwrotkę gramy też na tych samych chwytach, plus jeszcze dokładamy chwyt G-dur i zaczynamy od D-dur. D-dur, CAD 9, G-dur i CAD 9 znowu. I znowu D-dur. D-dur już znasz, CAD 9 znasz, G-dur myślę, że też powinien znać, jeżeli nie, to jak mamy chwyt złapany CAD 9, to pierwszy i drugi palec przesuwamy o jeden poziom w górę, czyli w ten sposób, że pierwszy palec jest na piątej strunie na drugim progu, a drugi palec jest na szóstej strunie na progu trzecim. Robimy tylko przejście do góry i w dół. Ta, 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 już coś nam wychodzi. Wspaniale. I naprzemiennie troszeczkę dodać, żeby fajnie zaczęło brzmieć. Raz bijemy raz od góry, raz od dołu. Z góry, z dołu, z góry, z dołu, z góry, z dołu, z góry, z dołu. I teraz tak, bicia gramy generalnie na zwrotce. Jednak jeżeli będziesz na ognisku czy gdziekolwiek indziej, zacznij i nie czujesz jeszcze się dobrze na graniu na palcach, co zaraz pokażę Ci, jak to zrobić, to po prostu nie ma problemu, żebyś grał całą piosenkę na chwytach i na biciach. Można zwrotkę, refren i wszystko na tym grać, nie ma problemu. Tam jest, podczas piosenki jest też jeszcze jeden fragment. Jest to fragment Nie płacz, nie. Wokalista śpiewa. Wtedy to gramy na CAD 9 i D-dur. CAD 9. Nie płacz, nie. I w zasadzie w tym momencie już znasz całą piosenkę. Nie będzie już, myślę, chwilę poćwiczysz, nie będzie problemu, żeby ją zagrać. Natomiast za chwilę jeszcze pokażę Ci, jak grać palcowanie, czy piórkowanie, różnie to zwą, w zależności czy palcami, czy piórkiem gramy.